Oj, ciekawe, co tutaj dzisiaj nas czeka na Herobrine. A czy tam coś...
He.
Siemanko widzowie, ja jestem Brutuś Małpa i to jest pierwszy odcinek serii The Herobrine Mode. I te się jakoś nie świecą. I dzisiaj jest ze mną...
Tomek!
Znowu. <laughs> No i nie wiem, czy jeszcze jeden totem Herobrine'a zbudować, no bo... Uwierzcie mi, ja, ostatnio mi się Herobrine nie pojawiał. Jaki ja mam tryb? Peaceful, no! Herobrine i Peaceful.
Normalnie jesteś pro, Brutuś.
Dzięki. Ojej.
O, Brutuś wkurzył Herobrine'a i teraz Herobrine go rozdupcy.
Boję się. No ale... Nie plusi. Ile on może... Ile on się może... Bo... Nie, idę, bo się boję się.
Pokaż mu może i miecz swój, jak zenchantowałeś go.
Dam, dam, dam. Dobra.
E, zapomniałeś wyłączyć too many item.
Niech będzie. Z Creative zawsze mogę ustawić. Włączę może lepiej dźwięki na głośnik. Nie, zrobię jeszcze jeden totem. Hmm. Lubię robić totemy. Dobra, jeden, dwa, trzy.
Ty, ty naprawdę jesteś...
Netherrack. O nie wiem. No, mm. Jeszcze raz. Jeden, dwa. Ten totemowy chłopak. Jeszcze taka muzyka. Dlaczego to się nie pali? Tylko to. I zaraz będzie mi pisało you'll never be free.
Uuu.
Deszcz.
Parades, parades, sypie bananami, Brutuś jest banana i będzie fajnie.
Okej. Piecz.
Nie lubię schabosaka. Wolę bewstyk.
Dlaczego mi się Herobrine nie pojawia?
Idź w drogę!
Wykrakałem! Okej, dwa zombiaki, przetestujmy. Wiecie co wykrakałem?
Co nie...
Ja! Ten mod mnie...
To nie... To nie wolno Brutusiowi, to wolno psygłupowi.
Dziękuję za miło lag, bo myślałem, że Herobrine wyskoczy. Ty panie, zrenderowało się X.
Uuu. Ahaha. Good.
Ja nie mam creative'a, niszczyliście mi z tego. Timber mod! Ja mam w ogóle siekierkę?
Masz.
Nie. A, mam, mam, mam.
Masz tutaj.
Przepraszam was za tumany. Wiem, że tylko tumany używają tumany, <laughs> ale... Nieważne, dobra.
Jakiś tumany craft.
Mam Timber moda. A, to trzeba od dołu. Ja boję się też. <clears throat> Jakie noby!
Ale się przestraszyłeś.
Ja idę na pustynię.
To na mnie nie robię wrażenia. Powiem ci prawdę, na pustyni jest najwięcej pułapek i najwięcej Herobrine'a.
I Herobrine'ów. Tam jest płaski teren. Nie idę do wody. Czekaj. Yy, włączę na sekundkę Creative'a, widzowie. Tak, Brutus włączał. Trudny Creative. I wezmę sobie łodzie. Nie, od razu już tam przelecę. Ui.
Brut, Brutus, Brutus Creative Style.
Village!
Jak tego nie zauważyłeś, kiedy na, za kulisami Herobrine cię bije, Herobrine cię zabije!
Villagerzy, pomóżcie.
Halo! Halo! Jest tam ktoś?
Nie, jest tutaj Herobrine.
Dobra, musimy posłuchać Notcha.
Boj, lubię cię. Się go nie boją? To sobie Creative'a. Wezmę sobie spawn noczy. Nocz. Wezmę sobie tak noczy i niech się spawnują. Noczuś, zrespij się. Lubisz mnie, prawda, Nocz? Nocz! Respij się.
Nigdy nie widziałem Notcha na oczy. A raczej widziałem, ale z jego starym skinem.
Ej.
Łopa, łopa jest fajny style. E, on, wiedzę, on się nie respi przez spawnery.
Respi.
Mi się nigdy nie zrespił.
I kolejny totem zrobimy na dachu studni.
<laughs>
Niech villagerzy mają czym się przejmować. Mi nie chcieli pomóc, oni się w ogóle Herobrine'a nie boją, to niech się zaczną bać.
Nigdy nikt się nie boi Herobrine'a oprócz ciebie, mam norma. Ah!
A nie bądź mandzio, bo cię wywalę z filmiku.
Przepraszam, ale ty mnie bijesz.
Nie biję. Au.
A w ogóle, gdzie ty...
Ej no, you never be free teraz mi będzie pisała.
Ej.
Wkurzył się. Idziemy stąd. Nie wiem, dlaczego puszczamy.
Niech pioruny cię, niech pioruny cię rozdupcą.
Zrobiłem ranek, sejwujemy itemy. Idziemy.
Skocek. O! Skocek!
Pułapka.
Jak to?
Coś tu pisze?
It's my Herobrine.
It's me, Herobrine. Patrz za siebie.
Ła.
Będę patrzył za siebie, dziękuję za radę.
Nie! On padł za ciebie, niedługo ci się pojawi. O to chodzi.
Chyba że się denerwował, nie chcę.
Albo Notcha słucha i chce go zabić, zjeść mu mózg.
Dziękuję ci za informację, już będę się ciebie bał. Notch is... On napisał mi na odwrót Notch is... Poczekajcie, widzę, zrobię pauzę.
No.
Where? No, w, gdzie jest Notch? On chce ode mnie Notcha. Nie zabijesz go! Prędzej ja zabiję ciebie.
Prędzej... Prędzej to on ciebie zabije.
Dziękuję za poparcie. Nigdy, nigdy mnie nie popierałeś.
Przepraszam, będę ich się popierał za dwa tysiące lat.
dwa tysiące dwunasty mamy, to się lepiej pośpiesz. Pff, trzynasty jaki za...
A może pokażę, znaczy, jak zenchantować tak na przykład swoją zbroję.
Mm, w oddzielnym poradniku. Boję się Herobrine. Nie dam ci Notcha. Notch to jest mój ulubiony ten.
N P C.
Notch to nie N P C, baranie.
Noc to potęga. Hero. Noc po to... Noc to potęga.
Bożeś!
Mama Sword.
Mój mama Sword Koksi.
Chyba cieja Sword, nawet nie dotkniesz. Weź ten tatuś sobie łuk. Może ty może go dotkniesz, jak roz, rozwalisz mu strzałę.
Nie mam zamiaru. Strzałę mu rozwalić?
Znaczy, żebyś mu stałe w, w, znaczy stałe w twarz mu, mu włożył.
No, strzała w pysk, nawet nieźle.
Może się uspokoi.
Nie. Kaktus! Fokus kaktus.
Energy Beam!
Aaaa. Nie wiemy, gdzie się pojawi Herobrine. Nie wiemy, gdzie ani kiedy on jest.
A kiedy będą kurczaczki? Lubię te kurczaczki. To szpiedzy noca.
Ostatnio y, krowy teraz są wszystkie już bez oczu, wiesz? Ale te kurczaki to śpierdzy Herobrine'a, a nie Notcha.
No mówię, szpiedzy Herobrine'a.
Powiedziałeś szpiedzy Notcha. Tam co strony jest więcej pustyni, to sobie przez willi przejdziemy. Wiecie co?
Życzę ci szczęścia.
Wiecie co, moi telewidzowie?
Zrobię sto pięćdziesiąty ósmy totem. Bo się boję Herobrine'a.
I zaraz on się wkurzy, patrz. Czy mi wypadła głowa Herobrine'a? Tak, wkurzył się. Pa, nasz pierwszy totem tam jest.
Jestem ślepy.
No tam jest nasze parę totemów.
A kiedy będzie nowy Herobrine'a? To będzie taki jakby poradnik o Herobrine na początku pewnie.
No, parę hero, pojaw się! Pojaw się!
On się boi.
Kurde no, hero. Zrobię ci dwa temy.
cztery milion pięćset sto dziewięć dni zrobiłeś.
Patrz, jak się teraz wkurzy na mnie. Podpalę. Drugiego. Niszczę! Boże, uciekam.
Mamo, boję się.
<laughs>
Mama Sword, obroń mnie.
Chyba Marmot Sword, ty świszczaku. Jesteś tak... Wiesz co, bardziej jest od ciebie mądrzejszy. Małpeczko.
Po odcinku jesteś trupem.
Przepraszam. Powiem ci więcej o modzie tu Thaumcraft. Znaczy Too Many Items. Thaumcraft jest na jeden cztery siedem.
No mów!
Możesz tam wszystko. Widzowie, wracam po krótkim.
Siemane widzowie, jesteśmy po cięciu i znowu jest ze mną Tomek, od nigdzie sobie nie poszedł.
No.
Przeskoczę! Nie przeskoczę.
Jestem wytrwały.
Uuu. Herobrine.
Gościu!
Dziękuję. Chuck Norris to był, ty to widziałeś?
No.
Boże, Herobrine.
Ej, czekaj, co tam piszę?
Dobra, piszemy.
Ki...
Run.
Ru...
Kop z pół obrotu, w końcu to był Chuck Norris.
Tak, wiecie, tak Norris umie naprawdę zatrzasnąć obrotowymi drzwiami. Widziałem. W prawdziwym życiu, nie kłamię.
Weźmiemy sobie na sekundkę Creative. O, lo, lo, lodzie. Weźmiemy lodź. O, mam lagi. Yy, poczekajcie, widzowie, po ociu.
Ja wracam po cięciu krótkim cięciu.
Yy, no, troszkę musiałem cięcie zrobić, ale nieważne.
Brutuś, Brutuś!
Hmm?
Brutuś. Mam no, już wiem, jak będę się nazywał na YouTube'a.
Jak?
Znaczy moją nazwę. Świnka Craft. Będę miał łeb świni. Ja po, po Mandzio ma łeb, łeb krowy.
No i płyniemy, płyniemy, płyniemy.
A gdzie jest wyspa?
Wezmę sobie noc. Tak, żeby Herobrine się pojawił. To ten Herobrine pod wodą nie uderzyłby piorun, nie byłby crash. O, znaleźliśmy góry.
Idziemy, idziemy w góry, idziemy w góry. Jak to leciało? Śpie...
Oczy!
Śpiedzy. To są śpiedzy.
Oni mają oczy. Luz. Hero, zrobię ci totemik, dobrze? Na zgodę. Potem go zniszczę, żeby się wkurzył i będziemy mieli znowu niezgodę. To od razu jaśnieje, zobacz. Herobrine totem może służyć jako...
Latarka.
No.
Ju. Co to, co to znaczy?
You'll never be free, nigdy nie będziesz yy, sam.
Był?
Nigdy nie będziesz wolny. Tak dosłownie. Będziemy sobie płynęli łódką. Mało coś Herobrine'a. Ja bym sobie chciał horror packa, tylko ja gram na Minecraft Zyczu.
Czy tezę?
Ty też, a nie grasz.
Nie gram.
Grasz.
Skrasował mi się.
No jasne. Enabled. Render size race minimap enabled. Disabled, bierzemy enabled. Auto update.
Auto update check, marker option. Mark, marker option, icon, enable.
Budujemy dom na piasku, Herobrine nie gra dziś.
Nie rozumiem, o co chodzi z tym. Tam, tam jest jeden zły?
No. Dawaj, dodamy go! Dodamy, trzeba go zabić. Żeby cię nie, sam nie zabił.
A nie, to pokazuje Herobrine.
Mandzio cię zabił. Mandzio, Mandzio.
Nie, tam są potw...
Masz Mandzio wybruje.
To są potwory. Tam jest Slenderman, widzicie to? Taka biała czacha. Nie płynę do niego, bo się Slendermana boję.
O, niebieskie. Squidy chyba.
Niebieskie są moby.
A, wodne.
Z... Wszystkie moby to klatki. No widzowie, pożegnamy się Brutuś na łódce, a więc pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, herobrainujcie.
Żółty magiczny guziczek, którego nie ma.
No dobrze, więc pa.